Witam Was bardzo serdecznie w mojej kuchni. Dzisiaj zamiast kotletów schabowych będą takie roladki w schabie, też smażone jak kotlety schabowe. Wszystko bardzo podobnie, ale jednak coś innego może Was zainspiruje i też coś takiego zrobicie. I co nam będzie potrzebne? Już mówię. Będzie nam potrzebny oczywiście schab. Schab najlepiej, żeby był świeży. Ten mrożony też może być, tylko on jednak troszeczkę trudniej będzie Wam się rozbijał, schab mrożony. I teraz tak, schab do tych musi być taki dość grubszy kawałek, tutaj jest nawet 1,5 centymetra, żeby rozbić na takie dość spore kotlety, bo wtedy Wam się zwiną ładnie w rulon. Jeżeli będziecie mieli malutkie, to trudniej Wam będzie po prostu zwinąć, więc jak patrzę, że nieraz kotlety są już pokrojone w sklepach, w takich opakowaniach, one jednak są za cienko pokrojone. Z tego będzie Wam bardzo trudno zwinąć właśnie w taką roladkę malutką kotleta schabowego, więc lepiej kupić w kawałku i pokroić po prostu o sobie na takie grubsze. Ja będę robić 5 kotletów, to ile czego będziecie potrzebować, wszystko zależy od tego, ile schabowych będziecie robić. Także mam tu 5 kotletów, do tego taką jedną sporą cebulkę, dwie małe marchewki, kawałeczek, niecała papryka czerwona, też niecała papryka, taka mała żółta, zielona, żeby było kolorowo, oczywiście można dać jedną i jeden ogórek kiszony lub korniszon, zależy kto co lubi. 2-3 jajka do panierowania, olej do smażenia. Ja będę dawać troszkę sosu sojowego jasnego i użyję dzisiaj zamiast pieprzu i soli, będzie miało troszeczkę inny smak, użyję taką przyprawę pikantną do kurczaka. Możecie użyć jaką chcecie przyprawę, bo teraz różne firmy do kurczaka mają różne przyprawy i jeżeli użyjecie po prostu inną, te roladki zawsze będą miały inny smak. A tak mi się zdaje, że właśnie o to chodzi, żeby się bawić smakami. Jeżeli nie macie, użyjecie sól, pieprz, paprykę słodką czy pikantną. Do tego będzie nam potrzebna dobra bułka tarta, tak zawsze powtarzam, dobra bułka tarta. Będzie też nam potrzebne 2-3 łyżki mąki pszennej, może być tortowa, bułki tartej, no tak około szklanki. Wszystko zależy właśnie, no ile będziecie mieli tych roladek i łyżka masła klarowanego. I to by było na tyle, tak. Zaczynamy od tego, że będziemy podsmażać nasz farsz.
I już się biorę. Wszystkie tutaj te warzywa, co mamy, będziemy kroić bardzo drobniutko. Jak pokroimy drobniutko, one się zesmażą, będą malutkie, wtedy łatwiej nam będzie zawinąć nasze roladki malutkie z schabu. Zaczynam od cebuli. Cebulka drobniutko pokrojona w drobniutką kostkę ląduje na patelnię, gdzie już podpaliłam gaz pod taką łyżką niedużą masła klarowanego. I tak samo będę kroić papryki nasze, a ogórka kiszonego i marchewkę zetrę na grubych oczkach na tarce. Cebulka już mi się podpiekła. O. Dodam tu paprykę pokrojoną w kosteczkę i marchewkę z tartym ogórkiem. Starłam jednak na tych najmniejszych oczkach, bo jednak na tych dużych wydawało mi się, że będą za grube. Także tu jeden ogórek i dwie malutkie marchewki. Ogórek jest u mnie kiszony, a u Was może być korniszon, jeżeli nie lubicie. I podsmażamy na małym ogniu, aż wszystkie warzywa będą miękkie. Gdy nasze warzywa się już podduszą, one są już mięciutkie, będzie nam łatwiej po prostu te roladki zawinąć. Dodajemy przyprawę takie, jakie lubimy. Tak jak mówię, może być to sól, pieprz, ewentualnie papryka, kminek, no co lubicie. Ja dam taką właśnie przyprawę pikantną z kurczaka, ale może być to na przykład przyprawa pięciu smaków, jakaś kuchnia chińska, tajska i za każdym razem te kotlety będą smakować po prostu inaczej.
O, gaz już zakręcam. I odstawiam na chwilkę, żeby przestygło. Za ten czas zajmę się schabem. I bierzemy się za kotlety. Pod deskę kładę ściereczkę, żeby tak bardzo nie tłuc o blat. Czy to będzie stół, czy to będzie blat kuchenny. I dopiero na to kładę sobie deskę. Woreczki najlepiej te albo do zamrażania, bo one są takie fajne, grube, specjalne, albo te strunowe, one też są takie grubsze. Kotlet i rozbijamy. Kładę na to drugi woreczek. Jeżeli ktoś nie stosuje woreczków, można rozbijać oczywiście bez. I rozbijamy, no tak dość cienko. Pokażę zaraz. Rozbijamy, obracając to w jedną, to w drugą stronę. Najlepiej przy rozbijaniu kotletów tuczka nie trzymamy tu, w połowie. Trzymajmy na samym końcu. Na samym końcu, tam gdzie zdołamy złapać rękojeść od tuczka, to tak będzie najlepiej. Mniej po prostu włożymy pracę w rozbijaniu kotletów. Jest to dużo łatwiejsze. O. Wszystkie kotlety mają być tak o, cieniutko rozbite. Także wracam do Was, jak wszystkie rozbiję. Kotlety rozbite. Do naszych jajek dodam właśnie tą przyprawę jeszcze tą do kurczaka. A tak to musicie dać, jeżeli nie dajecie takiej, sól, pieprz, paprykę. Po prostu to, co lubicie do smaku. Tak, musimy wymieszać, tak porządnie rozkłócić. O. Jajka dobrze rozkłócone, tak, rozmieszane. Będziemy nadziewać nasz schab. Zaraz po jednym kotlecie, bo tak to nie będziecie widzieć. O, będę sobie brać, tak.
Będziemy zwijać od tej strony, co jest najbardziej nierówne, to pójdzie do środka. Tu możemy też troszkę posypać przyprawą, jeżeli chcecie. Ja sypnę trochę przyprawą w dwóch, trzech, a w dwóch, trzech dam troszkę posmaruję sosem sojowym w środku. Po prostu będą miały troszkę inny smak. No i nakładamy nasz farsz. O, tak. I zwijamy do środeczka. Widać? Zaraz troszkę Was przybliżę jeszcze, żeby było widać. O. Tak. O. Zwinięte. I teraz tak. W mące, w jajku i w bułce tartej. Jeżeli kotlet jest tu suchy, bierzemy trochę, tu mam zimną wodę w miseczce, zimną wodę i wklepujemy w schab na wierzchu. Dlaczego? Żeby nam dobrze przykleiła się mąka. Przyklei nam się wtedy, kiedy tu będzie mokre. Jeżeli schab będziemy mieli tu suchy, mąka nam się nie przyklei i zaczniemy smażyć i zacznie nam się po prostu odklejać. Zrobią się po prostu, no nie będzie się trzymać kupy. O, tak, porządnie, o. Wiem, że jest mokre, wtedy ładnie mąka przyklei się. O, widzicie? I to tak ma właśnie być. O, tak. Teraz, bo chcę Wam pokazać. Teraz w jajku. Tak. O. I w bułce tartej. O, mąka ładnie obtala. O, obtoczyła nasze. I tak będziemy robić z każdym. O, kładziemy tym zwiniętym pod spodem. Możemy nawet go troszkę spłaszczyć. Będzie nam wtedy lepiej smażyć. I biorę się za drugiego.
Tak. Kładziemy tą zwiniętą końcówką pod spód i delikatnie przyklepujemy, żeby nam się taki troszkę rozpłaszczył. I tak robimy każdego. No, kotlety zrobione, takie roladki fajne. Nalewamy olej. Tak z pół centymetra, żeby było na naszej patelni, tak do centymetra. Podpalamy gaz i czekamy, aż nam się olej dobrze rozgrzeje. Będziemy smażyć na takim średnim ogniu, raczej taki, nie, jeżeli damy za mocny, to one nam się spieką tutaj, a w środku będą surowe, chociaż farsz mamy fajny, bo mamy podsmażony, ale żeby mięsko nam się upiekło. Także na średnim ogniu po prostu po około 6 minut z każdej strony. Zaraz zresztą Wam pokażę. Jeżeli zrobicie te kotleciki, to od razu po zrobieniu smażymy. Nie zostawiamy ich tak długo na stole. Jeżeli zostawicie je tak długo na stole, one w środku obeschną i będą przy smażeniu będą nam się rozwalać. Po prostu panierka zacznie odchodzić od mięsa. Dlatego właśnie też dawaliśmy właśnie wodę, bo im szybciej to mięso wyschnie, tym szybciej odpadnie nam panierka. A tak bardzo fajnie na każdym kotleciku, nawet na tym, co robiliśmy o pierwszego, patrzcie, jak fajnie trzyma się panierka. Dlatego właśnie, że daliśmy trochę wody i mąka skleiła je bardzo fajnie. Czekam tylko, aż się olej rozgrzeje i będę wrzucać je na patelnię. Wsadzam taki koniec drewniany i patrzę, czy widzicie, jak idą bąbelki? Idą, to znaczy, że już. I tak jak żeśmy mieli położone, tym zagięciem kładziemy na patelnię. Na razie jest większy gaz, bo kładziemy nasze roladki, ale zaraz gaz ja zmniejszę. Jedna taka duża wyszła, fest rolatka. Patrzcie, co to się stanie, jedna mi się nie zmieści. Zaraz trzeba tu jakąś ją upchać, bo one zaraz stracą troszkę na objętości, także można upchać troszkę. O. Tak. O.
Dobra. I teraz zmniejszam gaz. One się już pieką, tylko że właśnie na niedużym gazie, żeby nam się w środku też upiekły. Tak myślę około 4, 5 do 6 minut po każdej stronie. No i po kilku minutach sprawdziłam roladki, już po drugiej stronie nam się zarumieniły, więc odwracamy je na drugą stronę. I po drugiej stronie też smażymy do zarumienienia. I po kilku minutach roladki wyjmujemy, bo się już upiekły. Pachnie pięknie. O. No i podajemy oczywiście z ziemniaczkami. Tam naprawdę z czym chcecie, czy mizerie mogą być podane też tak na stół. Z jakąś surówką. Już Wam pokazuję. Zaraz jedną roladkę przekroimy i zobaczymy, jak wygląda w środku. I roladkę jedną przekroimy, tak jak mówiłam. Zobaczymy, jak wygląda w środku. O, jeszcze jest gorąca. Fajnie właśnie, bo patrzcie, nie ma sznurka, nie ma wykałaczek, a panierka gorąca jest i się nie ukroi tak jakbym chciała. O, dlatego, że jest, widzicie, jeszcze gorąca. Jeżeli troszkę ostygnie, o, jakie gorące, to ona będzie się dużo lepiej trzymać po prostu. O, proszę zobaczyć, ale gorące. O, pięknie wygląda. Ale mówię, jak dacie im troszkę ostygnąć, to one będą bardzo fajnie się trzymać po prostu w całości. Jak Wam się przepis podobał, to poproszę o łapkę w górę i widzimy się na następnym przepisie. Do zobaczenia. Pa, pa!